Jak dbać o rozwój Twoich pracowników? Dzisiaj chciałabym porozmawiać o tym, jak dbać o rozwój pracowników, bo to kluczowy element w budowaniu zaangażowanego i efektywnego zespołu. Po pierwsze, zasada wprowadzania drobnych, dobrych nawyków. Rozwój to proces, który najlepiej wspierać, promując codzienne praktyki, które są łatwe do wdrożenia, ale mają duży wpływ na rozwój konkretnej umiejętności. Na przykład regularne dzielenie się wiedzą w zespole. Gdy pracownicy dzielą się tym, co wiedzą, uczą się nie tylko przekazywać informacje, ale też wzmacniają swoją wiedzę. Drugim elementem jest współpraca w zespole. Umożliwia to nie tylko wymianę doświadczeń, ale również rozwijanie umiejętności interpersonalnych, które są niezwykle ważne w każdej organizacji. I wreszcie ustalanie celów. Każdy pracownik powinien mieć jasno określone cele, które pomagają skupić się na rozwoju i wyznaczyć kolejny krok. Regularnie mierzone postępy w realizacji tych celów są motywacją do dalszego działania i dają poczucie sukcesu. Kolejnym krokiem jest praca z trójkątem kompetencyjnym. Często skupiamy się tylko na wiedzy teoretycznej, ale prawdziwy rozwój to połączenie trzech elementów: wiedzy, umiejętności i praktycznych postaw. Każdy pracownik, który chce się rozwijać, powinien mieć możliwość nie tylko przyswajać swoją wiedzę, ale też od razu wykorzystywać ją w praktyce. Praktyczne zadania są najlepszym sposobem na utrwalenie tego, czego się nauczyliśmy. Do tego dochodzi postawa, czyli chęć do nauki, otwartość na feedback i umiejętność pracy w zespole. Kiedy rozwijamy pracowników w tych trzech obszarach, mamy pewność, że ich rozwój jest wszechstronny i przygotowuje ich na różnorodne wyzwania. Ostatni element to korelacja szkoleń z zadaniami. Szkolenia to świetny sposób na zdobywanie nowych umiejętności, ale aby były naprawdę efektywne, muszą być związane z konkretnymi zadaniami, które pracownicy wykonują na co dzień. Programy rozwojowe powinny być dostosowane do potrzeb pracownika i jego roli w organizacji. Kiedy szkolenie odpowiada realnym wyzwaniom, które pracownik napotyka w swojej codziennej pracy, łatwiej wdraża nową wiedzę w życie, a dodatkowo też warto dostarczyć pracownikowi narzędzi i zasobów, które pomogą im w osiąganiu sukcesu w wybranych obszarach. Podsumowując, aby dbać o rozwój pracowników, wprowadzaj dobre nawyki, regularne dzielenie się wiedzą, współpraca i ustalanie celów. Stosuj trójkąt kompetencyjny, uwzględniając nie tylko wiedzę teoretyczną, ale i praktyczne umiejętności oraz odpowiednią postawę. A szkolenia muszą być dostosowane do rzeczywistych zadań, które wykonują pracownicy, żeby dawać im realne narzędzia do rozwoju. A Ty z jakich metod zwykle korzystasz?